Teraz, teraz, teraz!
Brawo!
Brawo!
A jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Brawo!
Graj, graj!
Idę, idę, jedność, jedność!
Mądra decyzja!
Wąsko, wąsko, wąsko!
Okej!
Tymek, obserwuj, Fraku 6, 20. Przesuń niżej!
Gdzie miejsce, gdzie miejsce?
Teraz!
Brawo, Legia, brawo!
Fraku!
Doskocz!
Fraku! Graj, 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 graj! Nie ma nic, graj!
Masz, graj, graj!
Buszu, Buszu!
Odważnie, odważnie!
Buszu, wracaj!
Odważnie!
Wracaj!
Idę, księciu, idę, idę! Ryzykuj!
Tak jest.
Brawo, Holo! Brawo, Holo!
Lula, Max, Max!
Brawo!
Doskok!
Doskocz!
Doskok!
Bez faulu!
I wyżej!
Tak jest, szeroko Ceti, szeroko Ceti!
Wyżej!
Ceti szeroko, tak jest, brawo!
Cieciu, cieciu, szybciej! Szybciej! Jasiu!
Okej, Buszu, daj wszystko! Nie na raz.
Super, super.
2 na 1.
Czas, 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 jest Alan, jest Alan. Super piłka, super piłka! Brawo!
Dobra próba.
Dobra. Miły, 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 miły! Utrze, utrze! Dawaj, Fraku! Teraz, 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 teraz!
Brawo! Brawo, Buszek!
Cieciu, musi być pierwszy!
Okej, dawaj dalej! Brawo!
Dużo tu jest ruchu!
Brawo, Ali! Brawo, Ali! Odważnie, Jasiu, odważnie, Jasiu!
Blok, blok, wypykaj!
Dobra, ja, Iwan! Dobre, brawo, brawo, akcja!
Cała, cała, szuka przeniesienia, cała.
Ale włóż nogę!
Brawo, Iwan! Biegaj, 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 biegaj!
Mocno, Janek!
Blok.
Jasiek! Jasiek! Czwarta piłka przed Bliżej!
Tak jest, szeroko!
Bliżej w środku! Teraz, teraz moment!
Ziemią Foksiu i
Patrz dalej, patrz dalej!
Ceti kompakt, Ceti kompakt! Ceti pomóż, Ceti!
Odważnie, wypełnienie!
Obserwuj w polu! Chłopacy bliżej z nim!
Jest! Okej!
Ale tam jest 1 na 1 teraz, powinien to złapać.
Brawo! Szut, szut, szut!
Teraz było dobre.
Jest, jest, jest! Brawo, panowie!
Tam jest przegrany pojedynek, dlatego to zrobiłem.
Okej, okej, dawaj dalej, brawo!
Do gry, Wojciech.
Alan szedł to jeden wyżej!
Nie wracaj. Wojciech, do gry.
Do przodu, do przodu!
Bliżej, bliżej! Bliżej! Bliżej!
Jest!
Brawo!
Okej, dawaj dalej, dawaj dalej! Okej, chłopcy, dawaj, bierzemy piłkę, gramy!
Szybciej, hej! Góry!
Za plecy biegaj!
Teraz!
Biegaj za plecy!
Druga piłka!
Dawaj, dawaj!
Popracujmy!
To się no! No zobacz, co się dzieje, Oskar!
Brawo, Johnny!
Bez faulu!
Brawo, Dawid! Przebiegaj! Okej, brawo, Asia, dawaj dalej!
Ściągamy wnioski! Presja!
Ty, kapsa, ty!
Presja! Szybciej, Krzysiu! Szybciej, Miosu, za opcją!
Przejdź.
Dalej gra! Wyskocz!
Zróbcie krok do przodu, zróbcie krok.
Raz, dwa!
I patrzcie na niego.
Super!
Dawaj przed pole!
Tymek, możesz wejść tam. Został Alan, Tymek. Dobra, brawo.
Brawo! Doskok!
Dudu wyżej!
Jeszcze!
Jeszcze!
Ozzy 8. I plecy też.
Nie. Nie.
Dawaj, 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 dalej!
Szybciej!
Idę, bo mi tu wieje.
Wietru!
Niżej Mikołaj, niżej Mikołaj.
Maksiu.
Ziemią podania!
Wojciech. Weź mi powiedz.
Okej.
Wojciech.
Dobra, trudno, trudno, okej.
Ziemią!
Nowi ludzie grają, uważaj! O Jezus Maria. Przejście!
Ozzy plecy! Lewa ręka Ozzy!
Szybciej!
A fajna perspektywa jest to?
Bez!
Fajna.
Bez! Brawo!
Łap to.
Brawo, szef.
I spokojnie. Blisko z tym gościem.
300.
Ryzykuj. Jeszcze!
No.
Ryzyko!
Uhu.
Bliżej!
Uhu.
Bliżej!
Aj.
Na piłkę!
Do boku, Maksik, do boku! Śledziłaki mocno do końca, mocno!
Jest. Nie.
Niżej!
Miły.
Druga!
Nie no, kapsel.
Za, no ty dwa kroki w tył jesteś!
Miły plecy!
Brawo,
Czek!
Ozi, kryj, kryj Ozi!
Odjazd!
Masz miąza! Miązu jest!
Biegaj, biegaj, biegaj!
Prowadź do przodu, Miązek, prowadź! Dużo czasu, dużo czasu! Prowadź do przodu, zdobywaj!
Połykaj, tak! Połykaj!
Spokojnie! Kapta niżej! Kapta niżej do środka! Hej!
Nie, nie.
Odpowiedzialnie za piłkę!
Jest! Ej, ja no.